Jezus mówi w Ewangelii o tym, jak oczekiwać Jego powrotu, zaczynając w ten sposób, żeby nasze biodra były przepasane i zapalone pochodnie. Te dwie rzeczy zaraz każą myśleć nam o nocy paschalnej, kiedy to y, lud Izraela wychodził z Egiptu. Była noc paschalna i oni tak właśnie byli przygotowani. A dla nas to jest obraz tego, że nasze życie to jest droga. Znaczy my mamy mieć przepasane biodra i te pochodnie, żeby iść w tych ciemnościach tego świata, tego życia. My idziemy ku światłu, a te zapalone pochodnie to trochę też przypominają nasze świece liturgiczne. To znaczy już podczas chrztu, nie? Otrzymujemy świecę. Podczas pierwszej komunii jest świeca. No i był zwyczaj zawsze, że umierającemu też drobnicę do rąk się daje. Wy bądźcie podobni do ludzi oczekujących swego Pana, który z uczty weselnej powróci, aby mógł otworzyć, gdy nadejdzie i zakołacze. Tak jak właśnie w tym Egipcie w nocy paschalnej oni mieli dobrze zamknięte drzwi. I Pan otworzył, Pan Bóg otworzył te drzwi, oni mogli wyjść i iść ku ziemi obiecanej, ku szczęściu wiecznemu. To Bóg otwiera te drzwi. Szczęśliwi owi słudzy, których Pan zastanie czuwających, gdy nadejdzie. Czuwających, oczekujących oznacza w takim życiu duchowym, że nasze pragnienia, myśli cały czas powinny być skierowane ku Bogu, nawet jeśli pracujemy, zajęci jesteśmy innymi rzeczami. W ścisłym z tego słowa znaczeniu najbardziej się czuwa, gdy człowiek się modli. To jest najbardziej, naj, największe czuwanie człowieka. I tu powiem na koniec o tajemnicy, jednej z największych tajemnic modlitwy chrześcijańskiej, bo wcześniej Jezus mówi, oczekujących swego Pana, kiedy z uczty weselnej powróci. My czekamy na Jezusa, który jest w niebie na wiecznej uczcie Jego, czyli Baranka Bożego, wiecznej radości. I On przyjdzie, przyjdzie nas zabrać z tej, z tego swojego niebiańskiego szczęścia, porwać nas na obłoki, żebyśmy z Nim razem no, radowali się na wieki. Dlatego tu jest napisane, zaprawdę powiadam wam, przepaszę się i każę im zasiąść do stołu, a obchodząc będzie im usługiwał. Wejdziemy na Jego ucztę i On będzie nam usługiwał.
Ta tajemnica modlitwy chrześcijańskiej to jest to, że człowiek w tych, właśnie jak powiedzieliśmy, w tej drodze, w tych trudach, w tej ciemności, w tej trwodze często tego życia jest świadomy, że Bóg jest, Jezus jest w swoim wiecznym szczęściu. Czyli ja się jakby już łączę z Jezusem w tym Jego szczęściu wiecznym, mając nadzieję, że będę uczestnikiem, będę miał udział w tym szczęściu wiecznym. I uwaga, ta cząstka nie, nie, tej radości niebieskiej, raju, ona już we mnie jest. I to jest ta modlitwa chrześcijańska, ta tajemnica. Ja odnajduję w sobie tę radość nieba już tu, we mnie. Tylko cząstkę.